Ludzie niepodległości.
A bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Stanisław Wojciechowski, działacz społeczny i polityczny, człowiek niezwykłej skromności i pracy u podstaw. Po śmierci Gabriela Narutowicza wybrany drugim prezydentem drugiej Rzeczpospolitej. Po przewrocie majowym zrezygnował z urzędu i wycofał się z polityki, oświadczając, że z Piłsudskim pogodzi się dopiero na tamtym świecie. Zaprasza Katarzyna Kobylecka.
Jego ojciec był szlachcicem, był urzędnikiem w Kaliszu. Matka była pochodzenia mieszczańskiego Forchow. Wcześniej ojciec jego umarł, on z domu wyszedł i na Uniwersytecie Warszawskim wszedł w Towarzystwo Socjalistyczne. I to był ten początek. A jeżeli chodzi o to, czy on się urodził jako polityk, jako działacz, mnie się wydaje, że po prostu należy do takiej generacji ludzi młodych, którzy zdawali sobie sprawę z tego, że nie można stać biernie. Jeżeli popatrzymy na te pokolenie, to nazwisk mamy nieprawdopodobnie wielką ilość. Po prostu taki wiatr powiał, że trzeba coś robić.
Wspominał przed laty zmarły w ubiegłym roku profesor Maciej Grabski, wnuk Stanisława Wojciechowskiego. Wojciechowski, jak słyszeliśmy, wcześnie zaczął działalność polityczną, wcześnie też wpadł w kłopoty. Przed grożącym mu aresztowaniem uciekł za granicę. Miał wówczas dwadzieścia trzy lata. W Szwajcarii, Paryżu, a potem ostatecznie w Londynie spędził dwanaście lat. Przez cały ten czas utrzymywał jednak ścisłe kontakty z krajem, do którego przedostawał się nielegalnie.
Stał się superagentem. Gasił spory i utrzymywał kontakty między komitetami robotniczymi, przejeżdżając czasem do pięciu tysięcy kilometrów miesięcznie. Uczestniczył w zjazdach P P S, przerzucał do kraju maszyny drukarskie i broń, drukował w podziemiu bibułę. Dziesiątki razy zmieniał miejsce zamieszkania i przekraczał granice.
Wtedy też poznał Józefa Piłsudskiego.
Dodaje profesor Andrzej Chojnowski, historyk.
Te okoliczności tego poznania jak zwykle przeszły do legendy i tak nie do końca można rozdzielić, co jest prawdą, a co jest pewnego rodzaju mitem, ale jak ta legenda głosi, to nawet kilka nocy gdzieś tam przespali w lesie przykryci jednym płaszczem uważali się za, no, można powiedzieć, przyjaciół, chociaż byli charakterologicznie tak od siebie odlegli, że o tę przyjaźń byłoby trudno. Nawet w takiej jak gdyby głupiej sprawie, która jak wiadomo w życiu ma znaczenie, że Piłsudski no to szedł gdzieś tam spać późno w nocy, rano spał, a Wojciechowski to z pierwszymi kurami już był na nogach, prawda, a potem po południu wieczorem to już przysypiał i ze zmęczenia nie był specjalnie zdolny do aktywności. Także z różnych powodów oni się jak gdyby tam zaprzyjaźnić w sensie emocjonalnym nie mogli, ale byli takimi partnerami. Oni we dwójkę no właśnie prowadzili taką działalność, która tę partię jakoś tam animowała, spajała i tak dalej, i tak dalej. I tak to, to były dziewięćdziesiąte.
A to były lata dziewięćdziesiąte dziewiętnastego wieku.
Dotrwali w ten sposób do właśnie tej tak zwanej rewolucji dziewięćset piątego roku, kiedy ich drogi się jak gdyby rozeszły, bo wtedy właśnie wyszło na jaw, że Wojciechowski w gruncie rzeczy jest takim nie tyle politykiem, zresztą później też to było widać, takim społecznikiem, który się przygląda temu społeczeństwu, który uważa, że to jest ważne, co się dzieje gdzieś tam na dole, w terenie, prawda, w takim miasteczku, wsi, gdzie się tworzy życie społeczne. I od tego, czy się to uda, to zależy sukces społeczeństwa i sukces państwa.
Po rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku ogłoszono amnestię. Stanisław Wojciechowski, już z żoną i dziećmi, wrócił wówczas na stałe do kraju. Rozczarowany nieco polityką, zwrócił się ku działalności społecznej, mówi historyk doktor Andrzej Zawistowski.
Ta odwilż po rewolucji dziewięćset piątego roku, która następuje, daje masę nowych możliwości, w tym możliwości tworzenia w szerszym stopniu niż dotychczas różnego rodzaju stowarzyszeń, związków kooperatystów, czyli spółdzielców, mówiąc współczesnym językiem. Ona miała różne aspekty. Były to aspekty związane z kredytem, były to aspekty związane z produkcją czy ze zrzeszaniem się spożywców. I tutaj bardzo duża rola Wojciechowskiego, który wnosi swoje doświadczenie partyjne w zupełnie nowy obszar działalności, czyli właśnie działalność Towarzystwa Kooperatystów, które powstaje w tysiąc dziewięćset szóstym roku najpierw jako nielegalne, takie nieoficjalne stowarzyszenie. Później zaczyna działać legalnie, a pomiędzy tymi dwoma datami dziewięćset szóstego roku, kiedy jest to nielegalne, a później legalne, zaczyna wychodzić pismo Społem, którego de facto szefem, redaktorem jest właśnie Stanisław Wojciechowski. Pismo Społem, nazwa wymyślona przez Stefana Żeromskiego, trochę odnosząca się do staropolszczyzny, czyli wspólnie, prawda? To jest tygodnik, dwutygodnik, w różnych okresach było to różne natężenie tego pisma, który staje się takim głównym organem propagującym spółdzielczość na ziemiach, mówię polskich, bo również w innych zaborach to pismo się pojawiało, a od trzydziestego piątego roku cały ruch spółdzielczości polskiej spożywców przyjął nazwę Społem właśnie od tego, od tego tygodnika, tego dwutygodnika później, więc to bardzo istotny element.
I Wojciechowski zaczyna swoją bardzo intensywną pracę właśnie w spółdzielczości. Jak bardzo intensywna, to można zorientować się z jego przemówienia w, na zjeździe tych stowarzyszeń spółdzielców w dziewięćset ósmym roku, kiedy on pokazuje, że tych organizacji jest około siedmiuset, z tego pięćset powstało po dziewięćset szóstym roku. Jest siedemset pięćdziesiąt sklepów, tysiąc pięćset zatrudnionych sprzedawców, prawie sto tysięcy członków. Tu można liczby pewnie jeszcze inne podać, które on wówczas wymienił. Natomiast jest to olbrzymia praca. Także w tym czasie Wojciechowski publikuje niewielkie broszury na temat spółdzielczości.
W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odradza się Rzeczpospolita, w styczniu dziewiętnastego roku powstaje rząd Ignacego Paderewskiego i chyba to za namową Józefa Piłsudskiego Wojciechowski staje się ministrem tego rządu, ministrem spraw wewnętrznych.
Tak, on się pojawił tutaj, wcześniej jeszcze zanim wybuchła niepodległość, on wrócił z Rosji. I co jest istotne, on się nie czuł politykiem. I nie, nie przyjechał tutaj, żeby właśnie szukać jakichś posad, czy szukać jakichś stanowisk partyjnych, ale musiał mieć jakieś troszeczkę zaplecze. Wstąpił do jednej z partii, partii chłopskiej. Dlaczego? No bo to był właśnie taki dość charakterystyczny wybór takiej grupy inteligentów, którzy mieli umiejętności działania publicznego i szukali takiego miejsca, gdzie się mogą zrealizować, gdzie jest takie wolne pole. Partie chłopskie cierpiały na brak no właśnie takich ludzi.
A wstąpił do P S L Piast.
Wstąpił do P S L Piast, czyli do takich partii chłopskich, która stawała się coraz ważniejszą. I w związku z tym to zaczęło być takim jego, no może nie lokomotywą, ale w każdym razie takim wagonikiem, który pozwala mu myśleć o pewnych działaniach już w sensie sprawowania różnych funkcji. A to, że został ministrem, to był taki jak gdyby też wybór niepolityczny, bo resort spraw wewnętrznych zajmuje się, można powiedzieć, organizowaniem struktur władzy w terenie, prawda?
No właśnie, a jakim był ministrem?
I Wojciechowski uważał właśnie, że on jako taki społecznik się świetnie do tego nadaje. Także to był tego typu odruch.
Mhm. Półtora roku sprawował Stanisław Wojciechowski tę funkcję. Skończyło się to wraz z upadkiem rządu Skulskiego, prawda, w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. No ale za chwilę, panie profesorze, mamy pierwsze wybory prezydenckie i Stanisław Wojciechowski staje w szranki do tego, do tego wyboru.
Staje w szranki, ale to już właściwie jest taka właśnie trochę sytuacja, że on nadal jak gdyby no nie miał wielkich ambicji politycznych.
Ale zaczęto go patriotyczny, ale to stronnictwo go jak gdyby postanowiło wysunąć, dlatego że tak nie miało kogo innego, a czuło obowiązek, żeby mieć swojego człowieka.
Ale czuł, że to obowiązek patriotyczny.
No i zaczęła się właśnie taka gra na zasadzie my się namawiamy z tymi, a przeciwko tym, prawda? I y, doszło do głosowań. Wojciechowski, jak wiadomo, na początku przegrał, prawda? Te pierwsze głosowania. Wybrany został Narutowicz. Najpierw była awantura, potem wielka tragedia. Narutowicz został za, zamordowany i potem były kolejne wybory i tutaj Wojciechowski no, wygrały gładko, bo nie miał jak gdyby rywali, prawda?
Śmierć Narutowicza zastrzelony, tak.
Dosyć dobrze go pamiętam. To był bardzo charakterystyczny człowiek. On był bardzo wysoki. Miał blisko metr dziewięćdziesiąt wzrostu, bardzo szczupły, wysoki, lekko pochylony. Był już na starość, zresztą całe życie był człowiekiem bardzo serio. Także nawet niektórzy mówili, że nie miał poczucia humoru. On miał poczucie humoru i potrafił dowcipkować, ale był bardzo człowiekiem takim zasadniczym, konkretnym, przestrzegającym zasad, dosyć bezkompromisowym, o nieprawdopodobnej uczciwości, co było zresztą przyczyną jego wielu kłopotów w życiu.
No właśnie, bo jak oceniać te cztery lata prezydentury do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, do przewrotu majowego?
Tutaj trzeba rozdzielić taki aspekt polityczny i aspekt ludzki. Polityczny polegał na tym, że według Konstytucji Marcowej z marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku prezydent właściwie nie miał żadnych uprawnień. Prezydent był taką figurą reprezentacyjną.
No a rzeczywistość była trudna, nie ukrywajmy.
I rzeczywistość była trudna, ale Wojciechowski próbował. Znaczy on pokazał taką właśnie naturę człowieka, który właśnie przez to swoje społecznikowstwo, prawda, wyrobił w sobie taką zdolność do koncyliacji, prawda, do rozmów, do, do mediacji.
Koncyliacji właśnie.
Próbował być takim rozjemcą. Natomiast jako ten, który reprezentuje majestat Rzeczpospolitej, no Wojciechowski nie bardzo się do tego nadawał, bo paradoksalnie on był człowiekiem zbyt może, nie, to, że był uczciwy, prawda, to jest rzecz, która no nie, nie hańbi. <laughs> Ale on nie był takim człowiekiem, który potrafi ten majestat obnosić, nie celebruje, prawda? Był człowiekiem niesłychanie ułożonym, rygorystycznym, taki można powiedzieć, jak to mówią niektórzy skrzętni, czyli taka maruda, który zwraca, zwraca uwagę na jakieś takie drobiazgi, prawda? Był bardzo oszczędny, no co dobrze, że polityk nie, nie szasta pieniędzmi publicznymi, ale to nie może popadać w, w śmieszność.
Przesadę, tak.
Jak organizowano jakieś przyjęcia, wiadomo, że prezydent musiał wiele przyjęć wydawać, no to chodził, sprawdzał, czy tam niedużo sałatki, czy, czy, czy majonezu, prawda, żeby tylko ten budżet Rzeczpospolitej oszczędzać. To wielkich oszczędności nie mogło przynieść, ale stawał się trochę takim obiektem różnych y, prześmiechów. Natomiast pokazał ten swój pazur y, w maju dwudziestego szóstego roku, kiedy Piłsudski No wyszedł jak gdyby z Sulejówka, prawda? Nie było do końca wiadomo, co on chce zrobić i jak chce ten swój powrót na scenę polityczną zrealizować. No ale w każdym razie stało się tak, że wyszło wojsko, prawda, z koszar na, na ulicę, na mosty i stanęło przeciwko sobie buntownicy, przeciwko y, żołnierzom.
No właśnie, to spot- tak, to słynne spotkanie dwunastego maja na moście, panie profesorze.
No znamy tutaj je z różnych relacji. Najprawdopodobniej najbardziej wiarygodna jest sama relacja Wojciechowskiego.
Powitałem Piłsudskiego słowami: stoję na straży honoru Wojska Polskiego, co widocznie wzburzyło go, gdyż uchwycił mnie za rękaw i zduszonym głosem powiedział: no, no, tylko nie w ten sposób. Strząsnąłem jego rękę, nie dopuszczając do dyskusji. Reprezentuję tutaj Polskę. Żądam dochodzenia swych pretensji na drodze legalnej, kategorycznej odpowiedzi na odezwę rządu. Dla mnie droga legalna zamknięta. Wyminął mnie i skierował się do stojącego o kilka kroków za mną szeregu żołnierzy. Zrozumiałem to jako chęć buntowania żołnierzy przeciwko rządowi w mojej obecności. Dlatego idąc wzdłuż szeregu do swego samochodu zawołałem: żołnierze, spełnijcie swój obowiązek.
Wojciechowski wystąpił rzeczywiście bardzo pryncypialnie. Uważał, że doszło do buntu, a on jest strażnikiem majestatu i porządku prawnego Rzeczpospolitej.
A on jest strażnikiem konstytucji.
No i w rezultacie doszło do tego, że oddano pierwsze strzały, a potem przez dwa dni toczyły się krwawe walki w Warszawie.
No tak, ale tutaj chyba Wojciechowski wykazał się takim poczuciem odpowiedzialności za państwo, bo w pewnym momencie pomyślał, nie, to prowadzi do wojny domowej, tego stanu nie można utrzymywać, ja rezygnuję i wycofuję się.
No i tutaj mm, słusznie pani to y, zauważa i trzeba jak gdyby to skomentować w ten sposób, że to pokazuje, że ta jak gdyby grupa założycieli, ci ojcowie niepodległości, to byli ci ludzie właśnie urodzeni najczęściej w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. To właśnie mieli takie poczucie, że ta niepodległość jest strasznie krucha. Oni to rozumieli i powiedzieli, że no trudno, dosyć tej walki, prawda, przegraliśmy, ale nie możemy właśnie dobra Rzeczpospolitej narażać na niebezpieczeństwo. I stąd ich podanie się do dymisji, co otworzyło drogę do rządów Józefa Piłsudskiego i jego obozu.
Stanisław Wojciechowski bardzo mocno przeżył ten czas, kiedy sprawował funkcję prezydenta, zwłaszcza jak z tą funkcją się musiał rozstać. I wrócił tam, gdzie uważał, że jest naprawdę potrzebny, czyli do ruchu spółdzielczego. Wrócił do swoich korzeni, tych sprzed pierwszej wojny światowej. Starał się animować ten ruch dalej, ale przede wszystkim zajmować się kwestiami naukowymi, bo wokół ruchu spółdzielczego też trzeba pamiętać, narosła cała taka grupa różnych przedsięwzięć już wychodzących o krok dalej. To były przedsięwzięcia o charakterze edukacyjnym, kulturalnym albo wręcz naukowym. Spółdzielczy Instytut Naukowy, którym krótko kierował Wojciechowski, a później zasiadał w jego radzie. No i wreszcie zajmował się nauczaniem młodzieży. W dwóch uczelniach ważnych wykładał Stanisław Wojciechowski w Wyższej Szkole Handlowej, która później została przemianowana na Szkołę Główną Handlową, no i w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Wszędzie tam, gdzie uważał, iż spółdzielczość ma swoją przyszłość.
I tak z dala od polityki zastał go wybuch drugiej wojny światowej. siedemdziesięciojednoletni Wojciechowski przeżył wtedy osobistą tragedię. Za uwolnienie syna z aresztu Niemcy zażądali od byłego prezydenta deklaracji potępiającej rząd generała Sikorskiego. Wojciechowski odmówił, syn zginął w Auschwitz. Na koniec jeszcze raz fragment wspomnień profesora Macieja Grabskiego.
Mieszkał u nas w domu w Gołąbkach z moimi rodzicami od powstania, czyli właściwie przez dziewięć lat ostatnich swojego życia mieszkał razem z nami. To był człowiek niesłychanie precyzyjny i dokładny, dosyć oschły, bardzo serio. W każdym razie to nie był taki dziadek, do którego się skakuje na kolana. Niedawno przypomniała się taka anegdotka, jak mój wujek, syn Stanisława Wojciechowskiego, Edmund, przyprowadził swoją narzeczoną, Izosławę Księżopolską wtedy, i przedstawiając ją dziadkowi powiedział, że ona jest właśnie narzeczona, jest absolwentką Szkoły Głównej Handlowej. Dziadek poszedł do biblioteki, wziął książkę ze spisem absolwentów, sprawdził i powiedział tak, rzeczywiście. <laughs> Był człowiekiem dosyć dokładny, jak z tego widać. Dla odpoczynku lubił sobie czytać dobre kryminały. Zajmowałem się dostarczaniem mu w tajemnicy przed ojcem kryminalnych powieści do czytania. Lubił stawiać pasjansy. Hobby nie miał. Znaczy przed wojną miał, bo lubił polować. I był dobrym myśliwym i do dzisiaj u mnie leży koło biurka taki ogromny wilk zastrzelony gdzieś w lasach koło Wileńszczyzny z takim łbem strasznie wielkim. Oczywiście po wojnie polował. Po wojnie był człowiekiem bardzo takim zgnębionym przez całą swoją historię, przez śmierć syna. Moja babcia była już od przedwojny, była osobą bardzo chorą. On się w sposób nieprawdopodobnie troskliwy nią opiekował. Jak najbardziej troskliwy pielęgniarz. Także ogromną część swojego życia już tutaj po wojnie, jak mieszkał u nas, zajmował się opieką nad babcią. To było nadzwyczajne.
O Stanisławie Wojciechowskim opowiadali Państwu profesor Andrzej Chojnowski i doktor Andrzej Zawistowski. W programie wykorzystałam również archiwalne nagrania wypowiedzi profesora Macieja Grabskiego. Katarzyna Kobylecka, do usłyszenia.